Witamy, witamy. Humory dopisują i wbrew temu, co widzicie za oknami, dopisuje również pogoda, bo proszę Państwa, zamiast smażyć się w upale, możemy w rześki wiosenny dzień wybierać, przebierać, doglądać, kupować i tak dalej, i tak dalej. Zaraz co możemy, to nam opowie organizator tego przedsięwzięcia, a jesteśmy w Lubinie na Błoniach, dlatego że trwa trzeci festiwal kwiatów i roślin. Ze mną Marek Zawadka, sprawca tego zamieszania.
Dzień dobry, witam Państwa. pierwszego maja jest godzina za dziesięć dziesiąta. Wystawcy się rozkładają zarówno z festiwalu kwiatów, jak i z festiwalu piwa. Pogoda, mamy dobre informacje, że dwie trzy godziny takiej pogody i zaczyna być słoneczko i słoneczko zostanie z nami już do końca naszej imprezy, czyli do trzeciego maja do godzin wieczornych.
Prawdziwy zawrót głowy, jeśli chodzi o rośliny i kwiaty wystawców, chyba z roku na rok coraz więcej.
No właśnie, wbrew, wbrew, że tak powiem, dobrym w cudzysłowie ludziom, którzy nam życzą źle, tych wystawców jest coraz więcej. To świadczy o tym, że, że jest zainteresowanie ze strony Lubinian i mieszkańców okolic, czyli właśnie Legnicy, Polkowic, Prochowic, Chocianowa, Chojnowa. No myślę, że będzie dobrze. Tutaj, co ja mogę powiedzieć, czterdziestu wystawców, różne rodzaje roślin, w większości mi obcych i nieznanych, rozróżniam iglaki i liściaste, i też te, które kwitną. Zapraszamy Państwa, no to Państwo wiecie, co potrzebujecie koło domu, Państwo wiecie, co, czym potrzebujecie wzbogacić swój e, ogródek. Myślę, że oferta jest naprawdę dobra i oferta jest cenowo bardzo, bardzo przystępna.
Ale to nie tylko y, możliwość kupienia tych pięknych roślin, tych pięknych kwiatów, na których pe- pewnie Państwo się znacie, a jeśli nie, to uzyskacie informacje od specjalistów tutaj na miejscu. To także szereg imprez czy atrakcji towarzyszących.
Tak, e, po pierwsze warsztaty dla dzieci. E, Artpunkt działający przy Wzgórzu Zamkowym ma duży pakiet e, imprez dla, imprez dla dzieci, takich różnych zajęć manualnych, różnych, różnych takich działań twórczych. Poza tym jest tutaj akcja znanego z T V P Wiktora, Witolda Czuksanowa Polska w kwiatach i kilka jeszcze innych atrakcji, dmuchańce dla dzieci, coś dla żołądka, coś dla spróbowania różnych rodzajów piwa. No i poza tym też na scenie od godzin, od godzin popołudniowych będzie się działo. Gwiazdą dzisiejszego wieczoru jest Małgorzata Ostrowska, jutro Kobranocka, a pojutrze, e, pojutrze będzie Urszula. E, no poza tym po kilka zespołów lokalnych czy, czy, czy mniej znanych. No tak jak, tak jak zawsze, informacje na, na, ten, nasz, na temat naszego festiwalu są na Facebooku, na stronie Lubiński Festiwal Piwa i Lubiński Festiwal Kwiatów.
I, I na bieżąco w Radiu Plus Legnica my czekamy na Was w Lubinie.